Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Witam po meczowej konferencji prasowej. Mecz Anwil Włocławek, Enea Zastal, B C Zielona Góra osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa wygrywają gospodarze. Na pierwszej części konferencji przedstawiciele zespołu gości, trener pan Oliver Vidin i zawodnik doskonale znany Jarosław Zyskowski. Trenerze, zaczynamy od pana, proszę bardzo.
Najpierw gratuluję zwycięstwu przeciwnika. Bardzo fajna atmosfera i bardzo mi podoba takie to okazje, że, że kibice są na, na, na trybunach i robi atmosferę dzisiaj. Na pewno, na pewno Anwil ma szóstego zawodnika, a to byli kibice. I tomu im gratuluję tak samo, jak k zwycięstwu. To jedna rzecz. Druga rzecz, w pierwszej połowie oceniam, że byliśmy lepszą drużyną, co pokazywał i sam wynik, ale w drugiej, drugiej połowie po, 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 po przerwie zaczęliśmy bardzo miękko. Drużyna przeciwnika zaczęła z pięć zero za mniej, mniej jako minutu i prowadziła jeden punkt. I wtedy by już było widać, że, że, że w koncentracja, fokus, sili, wszystko nam będzie brakować. Oczywiście walczyliśmy do końca, gratuluję moim chłopakom, ale bardzo trudno wygrać mecz, jak przeciwniczka drużyna rzuca przez pięćdziesiąt procent za trzy punkty i trafia piętnaście trojek, z toho dwie o, do, do, o, o tablicy i tak dalej, a my nie trafiamy wolnych i nie trafiliśmy jedenaście wolnych, sześćdziesiąt procent widzę, że, że wolni mamy. To, że nie trafiamy wolne, to pokazuje nasz brak koncentracji, to samo. I w końcu jak było time-out przeciwnika na pięć punktów, mówiliśmy, umówiliśmy się, co będziemy grać, ale jak poszliśmy na boisko, brak koncentracji po prostu. Pół drużyny grało, pół drużyny grało, jedno, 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 jeden z, z, jednym sposobem obrony, druga, drugich dwóch zawodników nie grali, to grali inne i dostaliśmy na, na to wszystko jeszcze jeden one. Także jak mówię, brak koncentracji, nie mówię, że nie walczyliśmy, mieliśmy jedenaście zbiórek w ataku, e, graliśmy też w ataku teamowo osiemnaście asystencji i tak dalej, ale po prostu musi się wolno trafiać i, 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 i z większą koncentracją w obronie musi być. Tym, że przeciwnik dał piętnaście trojek, to jeszcze i mały wynik e, drużyna Anwilu, albo to czterdzieści przez, więc przez pół punktów dali za, za trzy punkty. I to jest, to jeszcze mały wynik, mógłby być przez sto punktów, gdzie byś było pokazywane realna gra, ale dobrze. I mówię, My mieliśmy więcej ataków od drużyny, bo dwadzieścia osiem, no tak, o trzy, o trzy, o trzy piłki więcej sme mali, ale przegraliśmy mecz, nie trafiliśmy. Dwa, trzy razy otwarte rzuty, Divo Joseph w końcu meczu otwarty rzut z korneru nie trafia, a na drugiej stronie Matthews od doski, od tablicy dawa trójku. Ale dobrze, to jest koszykówka, czekaliśmy to, jesteśmy trochę zmęczeni, jeszcze trochę nam brakuje zograności, żebyśmy się zograli, ale będzie to tylko lepiej, lepiej. Jeszcze raz gratuluję przeciwniku i, i do następnego meczu.
Dziękuję trenerze za tak szczegółową analizę. Jarku, poprosimy o twój komentarz.
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałem podziękować za e, miłe przywitanie tutaj we Włocławku. E, no wszyscy wiemy, jak tutaj się gra, no tutaj jest bardzo ciężko wygrać. E, dzisiaj zdecydowanie Anwil zagrał lepiej, szczególnie w drugiej połowie. E, w kluczowych momentach oni trafiali rzuty, a my między innymi po timeoutie, gdzie trener nam mówi, jak mamy bronić, wychodzimy i bronimy trochę inaczej, więc e, tutaj problem z tą koncentracją troszeczkę był. E, wydaje mi się, że no fajne widowisko, mm, myślę, że mecz na pewno się podobał kibicom. Na niesamowitej skuteczności zagrali. Tyle, no dzisiaj, dzisiaj byli lepsi.
Dziękuję bardzo. Mamy pytania?
Tak, Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Trenerze, e, obniżyliście bardzo znacząco na koniec meczu skład. Jarek był tak naprawdę najwyższym zawodnikiem. Jaki był plan tutaj? Czy to było podyktowane właśnie defensywą, czy przyspieszeniem w ataku? Dlaczego taki ruch?
A chodziło o to, że oni grali z niższą, z niższą e, tak, i myśmy chcieli tylko pospieszyć w ataku, żebyśmy zagrali szybciej, żebyśmy mogli switchować w obronie i tak dalej.
Przepraszam.
Były tam jakieś taktyczne warianty i można by się udało, gdybyśmy trochę mali koncentrację. Naprawdę ten rzut Dubois,
Proszę kontynuować.
ostatni rzut Dubois z, z, z korneru był duży, duży problem, żeśmy nie trafili, później brak koncentracji, oni dali and one i, i, to, i to, to nam był główny problem. To jest to, jest, to jest to.
Dziękuję trenerze. Przepraszam, jakieś mamy tutaj wewnętrzne radio, które nam się odzywa.
Dziękuję za odpowiedź.
Trenerze, mamy jeszcze pytanie od Karola Waśka, Sportowe Fakty. Pytanie o jak on ocenia drużynę Anwilu Włocławek.
O, dobra drużyna, grali zespołowo dzisiaj, jak mówię, zasłużenie wygrali. Trafili dużo trojek, gdzie byśmy nie wygrali, a trafili piętnaście trojek na procent sześć pięćdziesiąt procent za trzy, to by była tragedia. Nie tylko to każda drużyna, naprawdę. To jak tak rzucasz, masz dzień konia a nie, a, i trafiasz, a nie wygrasz, to je, kiedy wygrasz. No, także gratuluję, zasłużenie i dobra energia była, dlatego to wszystko išlo od kibiców, dobra inauguracja, pierwszy mecz w swojej własnej hale po, po, po półtora roku, także mnie cieszy to, że, że ogólnie mnie cieszy to, że, że, że kibice wrac-, wracają do hali i dlatego to i robimy. Cele to się dla nich gra i bardzo mnie cieszy i naprawdę Anwilski kibic je na pewno jeden z najlepszych w Polsce. Tak jak i na, nasi kibice są bardzo, bardzo dobrzy. To same Śląsk, Anwil, także bardzo, bardzo interesujący będę, będę sezon.
Dziękuję bardzo. Jest jeszcze drugie pytanie, ale myślę, że trener już na nie odpowiedział, bo chodziło o elementy poprawy w pańskiej drużynie. Czy coś jeszcze pan chciał, chciałby dodać?
Nie, nie mam nic, my się, my się musimy skupić na siebie. Musimy jakieś te, to są małe błędy, ale mam, różnica między mistrzem i, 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 i tym, co przegrał, jest bardzo mała. Są małe rzeczy, ale nie jest mała rzecz być mistrzem. I to jest ta różnica. Małe rzeczy musimy robić lepsze. I będzie wszystko w porządku. Nie jestem rozczarowany w ogóle, nie, nie było to źle. Do, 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 dużo czasu była dobra koncentracja, graliśmy to, co chcieliśmy, ale mamy dużo do poprawy, ja mówię, my jeszcze nie jesteśmy gotowi, to samo nie Anwil. Wierzę, że, że obydwie drużyny będą lepsze o miesiąc albo dwa i będą na, na innym poziomie.
Dziękuję bardzo, więcej pytań nie ma. Zatem witam na drugiej części konferencji i z przyjemnością powtórzę wynik osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa. Anwil Włocławek pokonał Enea Enea, Zastal B C Zielona Góra. Druga część konferencji poświęcona oczywiście gospodarzom. Trener pan Przemysław Frasunkiewicz i zawodnik Maciej Bojanowski. Zaczynamy od trenera, proszę bardzo.
Przede wszystkim bardzo chciałem podziękować kibicom za świetny spektakl. To jest coś, po co się gra we Włocławku i myślę, że nasi zawodnicy to dzisiaj zrozumieli i dali się ponieść kibicom, czyli szóstemu zawodnikowi. Po drugie, zagraliśmy tak, jak, tak jak staramy się grać, bardzo zespołowo, jeżeli chodzi o, o obronę. I w ataku szukaliśmy przewag i, i oczywiście trafiliśmy parę ciężkich rzutów, ale zawodnicy z Zielonej Góry też, też, też trafili bardzo ciężkie rzuty, tak więc no, na takim poziomie to się będzie zdarzać i, i myślę, że obrona tutaj była kluczowa, pomimo tego, że wynik był bardzo wysoki. Trzecią rzeczą jest to, że mm, pomimo tego, że wygraliśmy te dwa pierwsze mecze, myślę, że to nic nie znaczy kompletnie. Równie dobrze mieliśmy taki moment w Lublinie, że mogliśmy ten, ten mecz przegrać. Dzisiaj tak samo. Cały czas jesteśmy w budowie, mamy dużo braków, zaangażowanie jest, wola walki jest, zespołowość jest, ale, ale wiele elementów takich drobnych gdzieś tam nam ucieka. Dzisiaj było tego oczywiście mniej niż, niż ostatnio i to jest budujące, ale czy, czy, czy byłoby dwa zero, czy, czy zero dwa, to, to apelowałbym wszystkich o, o spokój i, i, i nie możemy oczywiście robić tak, że jak dwa zero to już spadamy z ligi, a jak zero, przepraszam, jak zero dwa, jak dwa zero to teraz jesteśmy już mistrzami i te medale nam wiszą. Już tak bardzo ciężko, nie ma żadnego medalu, to jest, zostało dwadzieścia osiem meczów do końca rundy zasadniczej i, i mam nadzieję, że będziemy z takim zaangażowaniem i tak mądrze grać we wszystkich meczach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, trenerze. Maćku, jak twoje odczucia po pierwszym meczu oficjalnym w Anwilu Włocławek z publicznością, meczu ligowym?
Ja powiem z perspektywy zawodnika, <clears throat> byłem na parkiecie siedemnaście minut i siedemnaście minut na parkiecie miałem ciarki na plecach. Naprawdę, to jest coś pięknego. Gra dla tego miasta, dla tej organizacji, dla tych kibiców. Bardzo, ale to bardzo dziękujemy, że tak licznie stawili się na, na tym meczu. I powtórzę tutaj słowa trenera, byli dzisiaj naszym szóstym zawodnikiem. Bardzo cieszy nas ta wygrana. Tak jak trener wspomniał, nie popadamy w hura optymizm na pewno. Cieszy nas bardzo ta wygrana, lecz mamy przed sobą kolejne ciężkie spotkanie w Ostrowie. Mamy tydzień czasu na przygotowanie i małymi kroczkami idziemy do przodu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania z sali? Proszę bardzo.
Trenerze Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Ja chciałem zapytać o tą obronę, bo wymusiliście dzisiaj kilka błędów dwudziestu czterech sekund, rzuty w ostatnich sekundach. Czy można powiedzieć, że momentami to była taka dziesięć na dziesięć obrona, jaką by pan chciał widzieć?
To znaczy, w pierwszym meczu w Lublinie e, graliśmy też bardzo dobrą obronę. Z tego co wiem, ja nie za bardzo siedzę w mediach, ale niestety jakieś tam rzeczy do mnie docierają. I wiem, że to nie było docenione w ogóle. E, Matthews, który miał trzy na jedenaście z gry, e, grał koncert w obronie w tamtym meczu i, i, i to też zawodnicy wiedzieli. I wiadomo, ja mi nie zależy na jakiejś tam sławie, ja już swoją karierę koszykarską odbyłem. Była lepsza, gorsza, jestem generalnie zadowolony. I teraz staram się, staram się zawodnikom też powtarzać, że, że to nie jest tam najważniejsze, ale wiadomo, że w takich czasach te, te informacje do nich docierają i, i to też można przekuć w jakąś tam ambicję. I dzisiaj to pokazaliśmy, że, że naprawdę no dzisiaj już, już tak jak pan powiedział, ta obrona była dziesięć na dziesięć. To jest śmieszna statystyka, bo yy, mieliśmy jeden przechwyt przy takiej obronie i uważam, że to jest yy, przez to, przez wymuszanie dwudziestu czterech sekund, przez wymuszanie zespołowych strat drużyny przeciwnej, tak byśmy chcieli budować naszą obronę, która nie zawsze jest pokazywana. Statystyki nie pokazują właściwie, te statystyki to naprawdę bardzo mało pokazują. Jeżeli chodzi o obronę, to właściwie nic. I, i tak, no to, to jest coś, z czego jak prowadziłem Asseco, chociaż jakaś, powtórzę po raz kolejny, jakaś szalona opinia krążyła, że my rzucamy za trzy dużo, gdzie inne drużyny rzucają tyle samo albo więcej. My słynęliśmy z dobrej obrony, podczas naszego krótkiego dwuletniego pobytu w Eurocupie tak samo. I, i chciałbym takie coś zaszczepić tutaj w zawodnikach. Myślę, że mm, to nie, nie będzie łatwe, bo wiadomo, że, że każdy zawodnik chciałby rzucać punkty, bo, bo potem zarabia pieniądze dzięki statystykom. E, niestety, e, ale, ale też rzeczą nadrzędną jest wynik zespołu i jeżeli będziemy tak bronić, a naprawdę dzisiaj bardzo dobrze broniliśmy, mimo tego Zastal rzucił na wyjeździe osiemdziesiąt dwa punkty i bardzo dobrą skuteczność. Czasami tak jest. No wczoraj był mecz w, w Szczecinie i, i to, to jest aż niemożliwe, co tam się działo, bo wpadało wszystko przez ręce po koźle. Ale tak w tą stronę idzie koszykówka. Dużo jest szukania matchupów, jeden na jeden. W pewnych momentach trzeba trafić ciężkie rzuty, ale to nas nie zwalnia z obowiązku, żeby bronić i, i tak jak, tak jak pan powiedział, dzisiaj naprawdę jestem zadowolony i, i to było to, co bym chciał widzieć, aczkolwiek jakieś tam dodatkowe obrony, które na razie jeszcze nie tam wprowadziliśmy tak bardzo cząstkowo. Dzisiaj użyliśmy jej, troszeczkę zafunkcjonowała, ale, ale wiadomo, że, że jakieś tam błędy są. Na pewno dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o zaangażowanie, o walkę, o to, o to, że chcieliśmy i, i, i nie mieliśmy, nie spuszczaliśmy głów, kiedy po dwudziestu czterech sekundach był kontestowany rzut, nie wiem, Joseph chyba tam trafił z dziesięciu metrów parę razy i, i nie spuszczaliśmy głów, tylko graliśmy dalej, no bo taki gracz jak Joseph będzie trafiał takie rzuty. I, i, ale jestem zadowolony z tego, że ten nasz system, powiedzmy, defensywny, yy, powoli zawodnicy zaczynają rozumieć, o co chodzi, bo to nie jest łatwa sprawa yy, na polu bitwy, że się tak wyrażę, odczytać nagle yy, prawą, lewą rękę i dalej te wszystkie, te wszystkie rzeczy. To nie jest łatwa rzecz, ale to było coś, coś pięknego, jeżeli chodzi o obronę.
To jeszcze drugie pytanie, a propos, już pociągnę trochę temat tych matchupów.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj no, Jonah Matthews był takim zawodnikiem, który szukał, czy to Jarka Zyskowskiego po, po jakichś tam właśnie matchupach. Czy to jest tak, że on ma być naturalnie w tym zespole takim go-to guyem, czy po prostu dzisiaj, no widać po tej trójce y, odechę, no wszystko mu się działo, więc dzisiaj to on miał przejąć mecz.
To jest, to, to jest taki streaky, streaky scorer i, i graliśmy tutaj mecz y, przedsezonowy z Asseco i też y, bardzo się męczyliśmy i, i on nam pozwolił ten mecz wygrać, powiedzmy, w ataku, ale też po to go braliśmy y, jako gracz y, z ławki, kiedy do, dokonujemy zmian. Na nim też się gra opiera, ale to też nie jest tak, że on ma co mecz rzucać po dwadzieścia punktów i oddawać dużo rzutów. Znaleźliśmy ten matchup, który był właściwy i staraliśmy się to wykorzystać. Podobnym graczem może być też Dykes. I powiem szczerze, że, że na początku troszeczkę inaczej ten zespół miał wyglądać. Dykes miał być w tej, w tej roli takiego pierwszego z ławki, który, który prawdopodobnie będzie trzecim strzelcem zespołu, ale no, nie udało się, bo, bo no, mieliśmy ogromne problemy z budową zespołu. Ale, ale myślę, że, że żona się wywiązuje z tej roli. Ale oprócz tych rzutów naprawdę on, on, on taki nacisk na piłkę daje i jest szybki, jest długi, jest mądry, jest, jest, kiedy popełni jeden błąd jakiś tam, często jest tak, że zawodnik popełnia błąd, spojrzy się na niego i na przykład zawodnik nie wie, co się wydarzyło w ogóle. A on od razu po tym błędzie wie, gdzie zrobił błąd i w następnej akcji już tego błędu właściwie nie popełni. I, i ja bym nie chciał generalizować i nie dzielić zespołu na liderów, nie liderów, chociaż hierarchia jest ważna, ale w tak skonstruowanym zespole nie rozliczałbym tego zespołu, jeśli chodzi o to, kto rzuci najwięcej punktów.
A kto rzuci najważniejsze punkty? Dzisiaj chyba jedno i drugie zrobił Johna, ale, ale no jest tu paru zawodników, którzy potrafią wziąć odpowiedzialność, ale no tak jak Maciek dzisiaj na przykład trafił tą trójkę z rogu, bardzo ważna, męczyliśmy się, yy, Zastal podniósł, podniósł trochę intensywność i, i, i mieliśmy jakiś tam problem i trzeba było trafić ciężki rzut, gdzieś tam z tablicy chyba Maciek wylądował i trafił, więc ja uważam, to jest taka złota, złota zasada yy, moja, yy, długo? Bo dyszysz, dyszysz trochę. Yy, ja, ja mam taką, ja mam taką zasadę, niech każdy będzie gwiazdą w swojej roli. Tak? Jak ktoś jest wybitnym blokującym, to niech będzie gwiazdą w blokach, nie wiem, w obronie, w bieganiu szybkim do rogu, nie wiem, co jeszcze. Jak tak będzie i każdy, każdy to zrozumie, myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, ale też bez hura optymizmu, no to, no to wtedy tych liderów co mecz można będzie wymieniać innych.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Ja siłę mam, więc jeszcze zadam pytanie od Karola Waśka.
Mhm.
Czy zgodzi pan się z tym, że środkowy z Wielkiej Brytanii, mowa o, oczywiście o Kawelu, zrobił duże postępy od ostatniego meczu w Lublinie? Tak, takie jest tło. Jak pan ocenia jego proces, pro, proces adaptacji do drużyny?
To znaczy mm, powolny, yy, aczkolwiek tego się spodziewaliśmy, bo no nie jest tajemnicą, no nie, nie, nie dlatego mali gracze decydują o, o tempie grania yy, w porozumieniu z trenerem, a nie wysocy, no bo, no bo oni mają inną rolę, są duzi, silni, yy, biegają i, i wiadomo, że, że ten proces adaptacji zawsze u graczy wysokich przebiega yy, trochę wolniej. Yy, Kawel do nas dołączył i cały czas ma, ma duże problemy, ale dzisiaj zagrał bardzo dobrze, bo, bo skupił się na rzeczach, to co właśnie przed chwilą powiedziałem, starał się być gwiazdą w tych rzeczach, które potrafi. Nie, nie robił tych szalonych penetracji tam gdzieś z szóstego metra, jak tu przyjechał, tylko kręcił się tam wokół, wokół kosza, nie, nie kombinował z manewrami, tylko kończył. W obronie już, już, już powoli jest tam gdzieś, nie wiem, w połowie drogi tam, gdzie byśmy chcieli. Tak więc na pewno zagrał y, dużo lepiej, aczkolwiek w Lublinie też y, trochę wypaczony jest jego występ przez, przez tę krótką, krótkie minuty, bo, bo dobił fajną piłkę w, w nisko... w low scoring game, w nisko, w, nis, w nisko wynikowym meczu, nie wiem. Dobił piłkę, podał dwie, dwie piłki bardzo dobrze do Bojana po short rollu i podał do Dykesa przez tam dwadzieścia metrów. No te faule go troszeczkę wybiły, wybiły z gry, a wiadomo, że Lublin ma takich ciężkich, silnych środkowych i tu się może, może coś zdarzyć. Dzisiaj zagrał bardzo dobrze i, i, i to jest taki chłopak, który bardzo serio podchodzi do tego, co robi, bardzo się stara, bardzo jest wrażliwy, jak mu coś nie wyjdzie, bardzo się denerwuje, staramy się to, to wyłączyć, bo, bo to nie jest potrzebne żadnemu graczowi. Chodzi ta wrażliwość taka, ale bardzo się cieszę, że dzisiaj, że dzisiaj bardzo przyłożył się do tego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo w imieniu Karola. I jeszcze jedno ostatnie pytanie od niego. Czy po nieudanym zeszłym sezonie trudny był proces budowania zespołu? Pytanie troszeczkę wykraczające poza mecz. Na które elementy zwracał pan uwagę? Myślę, że też można tutaj dodać pytanie w kontekście tego charakteru, który dzisiaj był bardzo mocno widoczny.
Oczywiście bardzo trudne było. Znaczy ja w ogóle to lubię, bo to jest, to jest bardzo fajna sprawa, budowanie zespołu. Ale, ale w tych warunkach było ciężko, bo nie mieliśmy najlepszej reputacji. Z niektórymi zawodnikami trzeba było sześć siedem tygodni negocjować. Czekali na inne opcje. Uciekło nam spod topora bardzo wielu zawodników. I, i to był ciężki proces, ale ja jestem zadowolony, że udało nam się zbudować zespół z graczy takich ambitnych. Nie, nie widzę tutaj zawodnika, który, który nie wiem, przyjechałby tutaj te, te, te słynne kupony odcinać, albo, albo nie chciałoby mu się poświęcić w obronie, albo, albo tam była taka sytuacja w końcówce, że się wywróciło chyba dwóch naszych graczy, rzuciło się tam, nie wiem, cała, cała banda się rzuciła, żeby go podnieść. To jest bardzo ważne, do, żeby zbudować dobry zespół. I, i, i tak, było ciężko, ale myślę też, że, że każdy trener miał, miał ciężko w tym roku. Więc tak można powiedzieć, że szanse są poniekąd równe. Oczywiście granie w pucharach bardzo pomaga, bo zawodników jakby nakłanialiśmy do Eurocupu, to, to była sprawa dwóch dni. Stawiasz sprawę na ostrzu noża i mówisz, albo bierzesz, masz dwadzieścia cztery godziny, albo nie bierzesz i, i ludzie to brali, bo chcieli się pokazać w Eurocupie. Czy na przykład ci gracze, którzy tam grali, teraz wszyscy wiem dokładnie, ile zarabiają, więc zarabiają dwa razy więcej. Przeskok niesamowity. I, i tu jest taki jakby ten największy minus, że, że no nie grając w pucharach FIBY czy, czy Euroligi, tylko regionalnych rozgrywkach Ligi Północnej i to też długo, długo ta decyzja nie zapadła i mieliśmy już właściwie wszystkich graczy, jak już tam było wszystko skompletowane, tak więc to uważam, że to był największy, największy nasz problem, ale jeszcze raz ci gracze dzisiaj pokazali, że są warci tego, żeby grać w Anwilu.
Dziękuję bardzo. Czy upewnię się, czy nie ma jeszcze pytań z sali? Pytań brak. Dziękuję trenerze, dziękuję Maćku.
Są?
Jeszcze jedno ostatnie.
Yy, tak? To proszę bardzo.
Wspomniał pan trener o procesie budowy zespołu, że pewne jeszcze aspekty tutaj są pewne mankamenty, jest nad czym pracować, się szlifować, ale drużyna ma obecnie bilans dwa zero. I czy ten proces na chwilę obecną przebiega tak według pana założenia, czy są może jakieś takie mankamenty, które spędzają sen z powiek, nad którymi trzeba bardziej popracować?
Są, ponieważ każdy zawodnik, tak jak wcześniej powiedziałem, inaczej zapamiętuje pewne, pewne sytuacje. I teraz, jeśli mamy gracza młodszego, powiedzmy, który jest pustym naczyniem, to łatwiej u niego wyrobić pewne nawyki, nawet w krótkim okresie, bo ja mam taki, takie przekonanie, że zespół się buduje Półtorej roku, bo, bo musi zostać trzon na drugi rok i tak dalej, i tak dalej. Więc my jesteśmy na w ogóle samym jakimś tam początku, i, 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 ale tak jak powiedziałem, no niektórzy zawodnicy łapią w mig, niektórzy grali w podobnym systemie i na przykład Sebastian Kowalczyk, z którym grałem, który był u trenera Dedka, gdzie my mamy tego systemu powiedzmy tam z czterdzieści procent defensywnego, Sebastianowi jest bardzo łatwo. On nie popełniał błędów w obronie właściwie żadnych. Bojan się uczy i, i bardzo dobrze się uczy. A, a, a są gracze tacy jak, jak, jak Dykes, którzy bardzo chcą i, i w grze jeden na jeden są, są naprawdę top of the top, ale te nawyki przez lata wypracowane w jakimś tam drużynie, czasami jak jest zmęczony, wchodzą w grę i, i możliwe, że, że tego się nie pozbędziemy nigdy, tak? Ale to, to każdy trener ma takie problemy, bo, bo w, wystarczy wspomnieć tutaj no, wybitnego trenera zasłużonego dla Anwilu Igora Milicicza, który ma swój system też i, i nie wszyscy potrafią się wpasować. I, i to, to się po prostu, to się po prostu wydarzy, albo się ktoś... No musi się wydarzyć. Niektórzy szybciej, niektórzy później. Jak się komuś nie wydarzy, no to się nie wydarzy, ale, ale wszyscy idziemy w dobrym kierunku.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Jeszcze się raz upewnię. Dziękuję, do zobaczenia.